Dzisiaj chcielibyśmy Wam zaprezentować zabieg oczyszczania wodorowego w wykonaniu kosmetyczki Kasi z zespołu Ulala Day Spa. Sam zabieg poprzedzony jest wywiadem kosmetologicznym, w trakcie którego ustalamy dokładnie cel zabiegu i efekt, który chcemy osiągnąć. U naszej modelki Julii Kasia zdecydowała się na wykonanie sześcioetapowego oczyszczania wodorowego, dodatkowo wzbogaconego o wykonanie peelingu chemicznego z użyciem kwasu laktobionowego. Kwas laktobionowy to produkt do chemicznego złuszczania naskórka. Dedykowany jest do zabiegów dla skóry naczyniowej, odwodnionej, a także z utratą elastyczności. Na zakończenie położyłyśmy maskę Hydrating o właściwościach silnie nawilżających i napinających skórę z glukozą i z ekstraktem z granata. Wisienką na torcie przy każdym zabiegu wykonywanym w Ulala Day Spa jest nasz autorski masaż szyi i dekoltu, który wykonujemy w trakcie, gdy odpoczywasz, leżąc z maską na twarzy. Półtorej godzinny rytuał dobiegł końca. Jak myślicie, czy nasza klientka Julia była zadowolona?